Cześć, tu Roksana. Zapraszam Cię na trzynaście minut przyjemnej praktyki jogi. Film powstał we współpracy z Forest Massage and Spa. Powoli zejdź do skłonu. Połóż dłonie na macie i wydłuż kręgosłup. Przejdź stopami w tył do pozycji deski. Otwórz klatkę piersiową, spójrz w górę na niebo i wydech, pies z głową w dole. Lewa noga do nieba. Stopa pomiędzy dłonie. Lewa ręka w górę, wdech. Wydech na dół i prawa do góry, wdech. Wydech na dół. Lewa ręka do góry z wdechem. Wydech do dołu i prawa ręka w górę. Wydech do dołu. Przejdź do pozycji deski i wydech, pies z głową w dole. Prawa noga w górę do nieba i w przód pomiędzy dłonie. Prawa ręka w górę, wdech. Wydech, dłoń na dół. Lewa ręka do góry, wdech. Wydech na dół, prawa do góry. Wydech na dół i lewa w górę. Wydech na dół. Prawa ręka w górę z wdechem. Wydech do dołu, lewa do góry. Wydech na dół, prawa do nieba, wdech. Wydech na dół i lewa do góry, wdech. Wydech na dół. Przejdź do pozycji deski, kija i z wdechem pies z głową w górze. Wydech, pies z głową w dole. Poruszaj delikatnie głową w prawo, w lewo, rozluźniając szyję i kark. Lewa noga w górę z wdechem. Stopa pomiędzy dłonie i powoli unieś się w górę, dłonie połóż na biodrach.
Delikatnie w górę biodra i wydech do dołu. Delikatnie w górę, wydech do dołu. Wdech biodra w górę, wydech do dołu. Wdech do góry, wydech do dołu. Wdech, wydech. Wdech nosem, wydech. Unieś ręce pionowo w górę. Pozycja wojownika pierwszego. Powróć dłońmi na matę do pozycji deski, kija i pies z głową w górze, wydech, pies z głową w dole. Prawa stopa pomiędzy dłonie, dłonie na biodra. Jesteśmy w wykroku i delikatnie unosimy biodra do góry i do dołu. Wdech do góry, wydech do dołu. Wdech nosem do góry, wydech do dołu. Wdech i wydech. Ręce unieś do nieba i powoli powróć dłońmi na matę do pozycji deski. Pozycja kija i pies z głową w górze. Możesz wydłużyć stopy na macie. Otwórz klatkę piersiową. I wydech, pies z głową w dole. Lewa noga do nieba. Kolano pomiędzy dłonie. Pozycja gołębia. Połóż czoło na dłonie. Powoli powróć głową do góry. Ugnij prawą nogę w kolanie i spróbuj przyciągnąć piętę do pośladka. Rozciągniesz w ten sposób przód prawego uda.
Przesuń stopę do tyłu, prostując prawą rękę w łokciu i spróbuj lewą rękę unieść w górę do nieba, do pozycji gołębia. Powróć dłońmi na matę, do pozycji deski i wdech pies głową w górze, wydech pies głową w dole. Prawe kolano w przód pomiędzy dłonie, czoło do dołu na dłonie. Odpocznij. Powróć głową w górę, ugnij lewą nogę w kolanie. Przyciągnij piętę do pośladka. Spokojne wdechy i wydechy nosem. Rozciągamy przód lewego uda. Wyprostuj lewą rękę w łokciu, unieś prawą rękę w górę do pozycji gołębia. Powróć dłońmi na matę, pozycja deski i wydech pies głową w dole. Oprzyj kolana na matę, pośladki napięte, daj ręce daleko w przód, wydłużając boki ciała i oprzyj czoło na macie. Pozycja dziecka. Lewą rękę daj do boku, pod prawą. Głowę skieruj na bok, kładąc ją na skroni. Zrób kilka spokojnych oddechów. Powróć dłonią do przodu i lewą rękę włóż. Prawą rękę pod lewą do boku. Głowę ułóż na boku, na skroni i spokojnie pooddychaj nosem.
Teraz obie ręce krzyżujemy do boku. Prawa ręka w lewo, lewa w prawo, czoło ciężkie, dłonie otwarte w górę do nieba. Zamieniamy ręce. Znów ręce są skrzyżowane, dłonie otwarte do nieba, czoło ciężkie. Powoli wróć do góry. Siadamy pośladkami na piętach w siadzie japońskim. Dłonie na udach, spokojny oddech. Poruszaj delikatnie głową na lewo, prawo, rozluźniając szyję. Złącz dłonie w koszyczek, wywiń palce od dłoni i mocno przechylamy się w prawą stronę i wydech w drugą stronę. Wdech do góry, wydech na prawo. Wdech do góry, wydech na lewo. Złap teraz dłonią za nadgarstek i pociągnij mocno do boku, rozciągając jeden bok ciała i drugi. Jeszcze raz w prawą stronę.
Ręce wysoko w górę i z wydechem przed siebie. Wdech do nieba i wydech przed siebie. Wdech, ręce w górę. Wydech do przodu. Wdech, ręce do góry. Wydech do przodu. I znów wdech, ręce do nieba. Wydech do przodu. Wdech do góry. Rozłącz dłonie, ułóż je w delikatne pięści i powoli robimy koła do środka nad garstkami i na zewnątrz. Teraz ułóż ręce pod kątem prostym, tak jak taki świecznik. Twarz przed siebie, kręgosłup nieruchomo, tylko skręcamy energicznie obręcz barkową. To ćwiczenie doda Tobie energii na cały dzień. Dziękuję Tobie za te czternaście minut ćwiczeń. Partnerem odcinka był Forest Massage and Spa. Do zobaczenia na macie.